Dzień dobry, spotykamy się na kolejnej minutce poświęconej zadaniom rozwojowym nastolatków. Dzisiaj chciałam powiedzieć kilka zdań na temat tego, że nastolatki w budowaniu swojej przyszłościowej tożsamości muszą ćwiczyć swoją osobistą władzę i autonomię. Bardzo często przypomina w związku z tym rozmowa z nastolatkiem taki poligon. Bardzo często czujemy, że właściwie to musielibyśmy zmusić go do czegoś, a nie chcemy zmuszać. Niektórzy chcą, bo właściwie wydaje mi się, że to jest jedyne rozwiązanie. To są takie dialogi pod, w stylu wynieś śmieci. Nie. I co mu zrobisz? Wyłącz komórkę. Nie. Odłóż telefon. Nie. I mamy takie poczucie, że to godzi w nas. Możemy o tym kiedyś porozmawiać, czy to rzeczywiście jest skierowane personalnie w naszą stronę. Natomiast warto, żebyście wiedzieli, że ta, to budowanie tożsamości, to odpowiadanie sobie na pytanie, kim jestem, ono odbywa się również poprzez negowanie takich zwykłych czynności, tak? Zwykłych, zwykłych komunikatów, które między sobą wymieniamy. Natomiast jest to potrzebne, żeby w przyszłości mieć poczucie wpływu na swoje życie i poczucie autonomii, czyli tego, że jestem kimś innym niż ludzie, którzy mnie otaczają. Kiedy się to rozumie, że to jest konieczne, żeby dziecko musiało to, tego doświadczyć, to przeżyć, czasami łatwiej nam przyjmować takie sytuacje, które nas spotykają. Powodzenia!